Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj przetestujemy piłkę za 300 zł oraz piłkę za 10 zł. Myślę, że taki odcinek Was zaciekawi. Jeżeli pod tym filmem będzie 200 łapek w górę, nagram kolejny odcinek z bardziej wartościową piłką i postaram się znaleźć jeszcze tańszą od tej, także zapraszam do oglądania. Podczas podbijania piłki w powietrzu Joma sprawdziła się dosyć dobrze, aczkolwiek moim zdaniem była odrobinę za ciężka do wykonywania bardziej złożonych sztuczek.
I feel Japanese.
Like Mr. Miyagi.
Mr. Miyagi. Got your bitch on the knees.
Hot like wasabi.
You got that blue cheese.
We got that sushi.
Sushi. Eat your bitch with chopsticks.
Why she wearing that Gucci?
Sippin' sake, call me Poppy. This beat is heavy, got me feeling Fetty Wappy. Put that teriyaki all over her body. Acting naughty, got 'em thirsty like Mojave. I'll be back on some other shit. Tryna fuck your bitch, you know she loving it. You just stuck with it, mentally picturing images of me fucking your bitch again. In all types of positions and switching up, cause you know that
Piłka Mako natomiast była zupełną przeciwnością.
I feel Japanese.
Like Mr.
Była dosyć
Miyagi.
Mr.
lekka i dużo łatwiej się wykonywało wszelkiego
Miyagi. Got your bitch on the knees.
Hot like wasabi.
rodzaju podbicia piłki.
You got that blue cheese.
We got that sushi.
Sushi. Eat your bitch with chopsticks.
Why she wearing that Gucci? They already know who, but it's time that we told you. Now she on a sushi boy diet, only sipping on sake or soju. I'm shrooming like holy shiitakes. My bitch look like Misa Amani, but I been fucking around lately. I blame it on my shinigami. I hop in the boat and I'm floating to Tokyo. Pockets of figures, I stuff them like Oreo. Stacking up origami, we got more of those.
Stacking up origami, we got more of those.
This ain't harikari, this a murder. You push it, well we push it further. This ain't harikari, this a murder. Take your bitch and I dip like tempura. Take your bitch and I dip like tempura.
Prowadzenie piłki meczowej Joma sprawiło mi dość dużo przyjemności i śmiało mogę powiedzieć, że spisała się naprawdę dobrze w tym teście.
We got that sushi. We got that, we got that, we got that, we got that sushi.
Natomiast prowadzenie piłki Mako było dość ciężkie. Jak widać na filmie, często zatrzymywała się mi pod nogami i nie była przyjemna w prowadzeniu.
I feel Japanese.
Like Mr. Miyagi.
Mr. Miyagi. Got your bitch on the knees.
Hot like wasabi.
You got that blue cheese.
We got that sushi.
Sushi. Eat your bitch with
Sticks. Why she wearing that Gucci?
Oddawanie strzału było raczej uzależnione od tego, jaki styl strzałów preferujemy. Ale w moim filmie starałem się oddawać strzały z większym nastawieniem na technikę. Piłka Jomy sprawdziła się dość dobrze, nie miałem większego problemu ze strzałami w boczną część bramki. Z piłką marki Mako było podobnie, natomiast miałem wrażenie, że często jej waga nie przekładała się na precyzję. Tak więc dzięki za obejrzenie odcinka, jeżeli się podobało, zostawcie łapeczki w górę i jakiś miły komentarz, bo to ogromnie motywuje. Mam nadzieję, że widzimy się za tydzień, albo nawet wcześniej. Także na razie, trzymajcie się, cześć.